Ale sadzi. Jakby grad padał. Witam wszystkich Państwa serdecznie. Dziś mamy 12 chyba lipiec. Jakoś takoś. I ten. Mamy skoszony jęczmień. A teraz, o, brat tam jest. Tam jest brat. Leje paliwo. Podczepił siewnik Amazona. A my mamy tutaj niespodziankę. Przyszła do nas. Są to poplony. W tym roku nie mieszam sam, tylko woda. A, nie ma to woda. Super. Zrobił dziurę. Ale to nic. Idzie od razu do tego. Bo to jest lato. To jest chyba lato. Tak. A tu mamy zima. Tu jest poplon Fit Soil zima plus i Fit Soil jesień BK. I do tego mamy tutaj jeszcze, ogólnie poplony mamy tak: letni, jesienny, zimowy i wsiewka w rzepak ozimy, gdzie będzie soczewica, kozieradka i koniczyna czerwona ozima, czyli ona nam nie wymarznie, proszę Państwa. Także właśnie zaczynamy. Skosiliśmy jęczmień i brat jedzie teraz wsiać poplon letni. Koszta no powyżej, w granicach 250 zł na hektar. Ale oczywiście troszeczkę mniej posiejemy. Tam z 2, 3, 4, 3 kilo, może mniej, bo nie trzeba chyba aż tak bardzo mocno, gęsto siać tego poplonu. Mam nadzieję. No dobra, to co? Wsypujemy ten poplon i działamy. A ja idę jeszcze umyć przyczepę, po oborniku jest akurat. Skończyliśmy obornik wozić. I co jeszcze? A nic. I tyle. U nas trochę popadało. 4 litry spadły dzisiaj. Dwie fale były takie, gdzieś tam niby z gradem, ale u nas tylko 4 litry. Dobra. To się bierzemy za robotę. Powiem wam, że trochę wyszło, bo prawie 3 dychy za te poplony. Ale to jest na ile? 40, 80, 120 hektarów, więc średnio wychodzi 200, 240 parę złotych, 250 zł na hektar. Średnio, bo są droższe i są tańsze. Te zima plus jest najdroższy. 288 zł. Znaczy ja dostałem jeszcze po dobrej cenie, bo większa ilość. Nie dość, że jest większa ilość, to ten.
Ale poplony ładne. Ziarko piękne. Widać tu tak facelia, owies, len, rzodkiew, gryka. No pięknie to wygląda, bardzo czyste. 20 kg na hektar, chyba trzeba będzie tyle dać, bo to... No i tutaj jest jakiś... Nie wiem, czy to jest groszek, jakiś bobowate. No i tak wygląda ten poplonik. A następne zobaczycie jesienią i zimą, jak będziemy siać. Znaczy już niedługo będziemy siać. Zapewne. Także wam pokażę. Dobra, tyle z tego. No i jesteśmy, proszę Państwa, na polu. Ciężko by było zgadnąć, nie? O! Jest. Len. Tu jest ziarko jakieś. Ciekawe, czy nie jest za twardo. Tam na dołku jest, w kółko jeździ. Ziarko. No ten poplon będzie ciężko znaleźć. Co, twardo? Twardo? O, ale rdzynek. No, także idzie. No, idzie średnio. Nie jest tam jakoś... Tu poprzeczek jest twardy, ale tak jak jedzie tutaj, o to jest trochę wymieszany ten. Ta słoma, nawet widzę. Nie jest źle. Jak na taką ilość słomy tutaj to jest bajera. Aż za mocno nawet. Te talerze to prawie do połowy. Do podpiasty idą, chociaż takie małe są. Ale się wrzynają. No teraz będzie miał ciężko. Pod góreczkę, zobaczcie jak te góry. Skakał.
No i mamy, proszę Państwa, poplony. 2023. Poplon Fast Oil czy Fit Oil lato. To jest taki typowo mieszanka letnia, typowo taka ścierniskowa, można powiedzieć. Tutaj będzie żyto. Około 15 prawdopodobnie będziemy tutaj orać i siać. I to zapewne alienem pewnie. Zapewne. Także na razówę będzie siew. Teraz tylko przegrzebiemy. To mam 2 miesiące mamy tak, że to ma się rozłożyć ta w sumie słoma, ale zobaczymy, czy się rozłoży. Znaczy rozłoży się, no co. Na pewno promienie słoneczne i deszcz swoje zrobią. A w międzyczasie jeszcze tutaj będzie w tym rósł poplon, taki bogaty, bogaty poplon, więc powinno nam zrobić robotę ogólnie w ziemi i we wszystkim tutaj, co jest. No dobra. Ja spadam, jadę swoje robić. O, dzieciaki tam widzę na górce. Patrzą, jak tutaj praca idzie. Nara. Siemano, dzisiaj mamy załadunek, czyli załadunek z jęczmienia szybko wychodzi. Tu brat sieje, zasialiśmy już lato, teraz siejemy poplony zima. Co to jest? Nie, BK. To jest BK. Zima plus. Właśnie nie wiem, co zasiać, ale chyba zasiejemy BK, bo jest bardziej różnorodne. Ale piękny browar, powiem wam, w tym roku. Niesamowity. Czyściutki, ciężki. 98 wyrównanie. 98%. Czyściutki, fajny. Ciężki. Chociaż mimo, że ta susza, to jednak poradził sobie ten wczesna ta odmiana. To jest akurat odmiana wczesna. Także idziemy ładować, podgarniać. A jak?
Koniec? Koniec? Ha? Patrzcie. Miały być dwa tiry, stąd a były trzy. Coś źle obróciliśmy. Jeszcze dwa będą. No tam będzie jeszcze na dwa. Jedziemy wyciągać kolegę, bo się utopił na łące. Mamy linę i jedziemy arbosikiem. Pyr, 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 pyr. Sprawdzimy, czy da radę. To lecimy. Napęd na cztery koła. Powolutku, bez szarpania. Gaz do dechy. Idzie arbuz. Dajesz, dajesz. A turbina gwiżdże. Zaraz ja się wyrypię gdzieś tutaj. No i gitara, proszę Państwa, tyle z tego. Groźnie to wyglądało, ale nie było groźnie. Szczęście.